Kręcimy Inowrocław!
Siema moi drodzy widzowie, z tej strony Jacob i dzisiaj pytałem się mieszkańców Inowrocławia, jaką dobrą książkę ostatnio przeczytali. Co odpowiedzieli? Oglądajcie koniecznie. Jaką dobrą książkę ostatnio pani przeczytała?
Mroza, wybacz mi.
I o czym to jest?
Oj, skomplikowana, to trzeba się zagłębić w to. Bardzo ciekawa, od samych początku.
Jaką dobrą książkę? Ostatnio całą serię e, Iguldena o Juliuszu Cezarze.
Poleca pan?
Bardzo polecam, bardzo dobry autor i to jest taka powieść beletrystyczna, bardzo przyjemnie czytana, ale mocno oparta na faktach.
I jaką ostatnio książkę pani przeczytała?
E, No ja czytam takie właśnie typu arabskie. Jestem żoną szejka, coś tego typu.
I fajna?
No, polecam.
A Pan Tadeusz, taki epopeja narodowa, to taka moja ulubiona i przeczytałem ostatnio jeszcze raz.
Do maturki?
No, daleko jeszcze do maturki, ale warto powtórzyć sobie, więc polecam bardzo.
E, Ostatnio czytałem Hobbita, bardzo fajna książka i mogę polecić na pewno.
Jaką dobrą książkę przeczytałaś ostatnio?
Mm, ostatnio to lektury czytałam, ale takie nieszkolne to, to było chyba z tego, co kojarzę. E, Mróz, taka książka, tylko nie pamiętam autorki.
A o czym?
E, to było o... Nie pamiętam właśnie, czy to było.
A wy? Jaką dobrą książkę ostatnio przeczytaliście? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Siema i miłego dnia.